Wszystkich radiowozów, do wszystkich radiowozów. Tajemnicze auto o numerach. Wedne Chora, Andronikus 4566, Belezebu, półcieka trasą Łazienkowską. Prawdopodobnie kieruje się w stronę ronda jazdy polskiej. Zachować szczególną ostrożność. Może mieć broń, bez odbioru, kurwa, bo wam zapierdolę, jak wrócicie pojeby. Znowu jest debile. Tu, Dąbrowa, wzywam Was czterej pancerni. Tu, Dąbrowa, kurwa, cztery pancerni. Jesteście tam, debile? Mam cię w dupie. Nie pyskuj tylko słuchaj, gagatku. Jeśli tym razem nie złapiecie rzeźnika, zostaniecie przeniesieni do drogówki. A, i tego nie możecie być pewni. Zrozumieliście do kurwy nędzę pierdolonej kurwa. Tu. Tułko Jack FM 97i7 minęła kurwa godzina 0 kurwa 0 Oto najświeższe informacje z kraju. Policja zakupiła tysiąc nowych radiowozów. Od dziś cała policja będzie poruszać się samochodami marki Fiat 126 No kurwa, jak ja dole, chyba ich popierdoliło. Ciąg dalsze wiadomości z kraju. Nieuchwytny rzeźnik z Polnej pozostaje na wolności. Już dwa razy udało mu się umknąć specjalnie powołanej grupie pościgowej pod dowództwem inspektora Dąbrowskiego. Ten groźny przestępca w wywiadzie dla Radia Kojak przyznaje, że drugi taki cioty jak ten glondasz z tajnej grupy to w życiu nie widział. Dodał też, że prędzej odda się w ręce pierwszego lepszego krawężnika niż da złapać takim atołom. To kurwa ładnie, najważniejsze, że czuje respekt G za skurwa ja dole. Był to serwis informacyjny Radia Kojak. A teraz najnowszy przebój od naszych jebanych zachodnich sąsiadów. Piosenka dla prawdziwych dupowłazów. Duch hatręższym scenarz event. Ej, ty, co on powiedział? O kim on powiedział? O mnie, że, że ja jestem ciotką? O! Oh. A, no, to twoje, twoje niedoczekanie, penisie. Co oni puszczają w tym radiu rano? Nie, no dobra nuta jest puszczyć. Na, W na, miejscu

Człowiek chce się podbudować po złych wiadomościach z kraju, a ty mu nie dajesz. No. Taki ciebie kolega. Nie może zaraz pewnie puszczą jakiś kupikę czy coś, i też będziesz szczęśliwy. To były popierdolone szwaby, a teraz czas na kolejnego pojeba. Przed wami mistrz kupicha i o, jego kieszenka. Chodź tu do mnie, zdejmij, prędko spodnie. Ha ha hehaha, Dobre. To jest dopiero muza, a nie jakaś cudna. Tak. muza. Muza struza. Kupicha strupicha. jest to nie odgrywaj. Tak, bo dobra. Dobra, nie będę. A potem przyjdzie zeźnik i ci zrobi tyłka. Tak? No to mi regularnie robią? Boczek wędzony. Tak. Kto dwa razy dał ciała? A wiesz dlaczego mi robi? Wiesz dlaczego mi robi? Znaczy, wiesz dlaczego sobie nie robi? Bo w tym razie mi robi, a jak nie, nie będzie to sobie będzie robił. Tak? Na pewno. Ty co jesz? Naprawdę. Słuchaj. Jeszcze raz. Whoa, whoa. to chyba zaczynał maczka staranackiego. Nie wiem, czy maczek, czym rozumiem, Zarzysz, te, wasz most, uważaj. Zarzysz, nie wiem. Honorata przed nami jedzie, tak z wiarę? To no, jest w mordze. Zdejmujemy ją A. gwarantuję, że skręci z nami na polną. W no. Kurde. Nie mówię ci, że już niedługo skręci z na pol. Polityka. Tam gdzie stoimy po rzeźnika? Tak. A mnie to obławy, żeby nie no, teraz. Kolorata. No i widzisz. Widzisz ten migacz w tu 4 panterni z Dąbrowa, tu 4 panterni z Dąbrowa. Jest 7.30. Dojechaliśmy na miejsce, wchodzimy, zaczynamy akcję, bez odbiorów.